Cześć!
Cześć!
Dobiega końca cały nasz dailowo, wyjazdowo, odcinkowo. Yy, co?
Nie wiem. Mieliśmy w planach, żeby teraz weszła przeprowadzka, o której was wspominaliśmy wcześniej, ale zadaliście nam tyle pytań po naszej publikacji relacji z Jamajki.
Że musimy na nie odpowiedzieć.
Więc przesuwamy odcinek z przeprowadzki na tydzień później. W ogóle pamiętajcie, że teraz są u nas odcinki o piętnastej co tydzień w poniedziałki. Serdecznie was na to zapraszamy.
A tymczasem odpowiemy na parę pytań w związku z naszym wyjazdem na Jamajkę.
Czołóweczka.
Ile lecieliście samolotem? Bogdan nie wie, bo spał. trzynaście godzin.
<laughs>
<laughs> Jedną i w drugą.
Dla mnie podróż była troszkę krótsza. A ja zawsze śpię w samolocie, na marginesie.
Jakie wrażenia po Jamajce? Co was zdziwiło, a może zaskoczyło?
Ja się nie spodziewałem, że... Jakby wiedziałem, że bieda, wiedziałem, że tam będzie biednie, ale ten poziom tej biedy mnie, mnie zadziwił. W sensie pamiętam takie sytuacje, bo jak wychodziliśmy, wchodziliśmy, pamiętasz do tego, to Saszana była?
Tak, do Saszany. Mhm.
Do Saszany chyba i ona miała, słuchajcie, to był taki jednoizbowy cały dom, tam było jedenaście osób, na zewnątrz były cztery cegły, na których gotowała się zupa z jednego ziemniaka i jednej nóżki kurzej. No taka bieda, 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 a jednocześnie przy tym cały czas uśmiech, cały czas jakaś taka pozytywna energia. No to było, to było totalnie takie zaskoczenie tam dla mnie.
U mnie podobnie i właśnie w związku z Saszaną, ponieważ ona ma córeczkę, która, słuchajcie, na tle innych dzieci była tak po prostu dojrzała, rozwinięta, ciekawa, otwarta, że ja już wtedy wiedziałam, że trzeba jakoś się nią zająć i, i trzeba jakoś jej pomóc w edukacji, bo, bo takie dzieci są po prostu tam na wagę złota, które mogą po prostu iść dalej i, i no, nie zostaną w tym swoim, w tym swoim świecie. A drugą rzecz, która mnie zaskoczyła, to postawa księdza Kamila, który naprawdę był jednym z tych ludzi. Ja sobie zawsze wyobrażam misjonarza jako takiego człowieka, który tam chodzi i pokazuje świat ludziom, którzy tam nie wiedzą, nie znają świata.
Mm.
Zupełnie tak nie było, po prostu był jednym z nich i oni go bardzo akceptowali. To było dla mnie naprawdę duże zaskoczenie.
To prawda, to prawda.
Co było najtrudniejsze w całym wyjeździe? Jednak doświadczenie tej biedy. Jednak fakt, że nadal są ludzie, którzy mają, nie wiem, do plaży, tak powiedzmy bezpośrednio, dziesięć kilometrów w dół i nigdy tam nie, nigdy tam nie są w stanie się dostać.
To tak, ale dla mnie na przykład co innego, tam jest, tam są duże problemy takie społeczne, bardzo dużo jest agresji, tam jest bardzo niebezpieczny to jest kraj i, i świadomość, nawet to nie chodziło o to, że, że jakby, że, że nasze życie było zagrożone czy coś takiego, bo to bez przesady, ale świadomość tego, że tam ludzi życie jest tak zagrożone, że tam się może wszystko wydarzyć w sumie i nie za bardzo jest jak im pomóc, bo możemy mówić o Panu Jezusie, ale no, czy oni będą chcieli zmienić swoje życie, jakieś swoje przyzwyczajenia, wiecie, to nie od nas zależy i to chyba było dla mnie trudne.
Mhm. Mhm. Co najbardziej dziwnego jedliście?
Ja mam wrażenie, że my jedliśmy same dziwne rzeczy.
Ale w ogóle bardzo mało tam jedliśmy, nie mieliśmy czasu.
Eee, to prawda. To prawda.
No dla mnie było dziwne to aki z rybą słoną. To jest takie, takie narodowe, powiedzmy, danie, że jest taki owoc aki się nazywa i jego się podaje właśnie ze słoną rybą na śniadanie.
Mhm.
To było dla mnie mega dziwne.
O, ja wiem co! Ja, najdziwniejsze co piłem, to u Rastafarianina.
A, tak! Tak.
On wyciągnął nagle jakąś buteleczkę spod łóżka i pyta, czy ja chcę. Ja mówię, że jestem abstynentem, więc ja dziękuję serdecznie. On mówi, nie, no alkohol. On, a Rastafarianin nie może, Rasta nie może alkohol. I to było tak, tyle papryczek piri piri, tyle drugie czosnku, potem było y, tam jakieś, nie wiem, pokrzywy czy czegoś tam, bo ja pytam, z czym to jest? On mówi, ze wszystkim. I ja patrzę, czym to zalane, wyobrażam sobie, że to była woda źródlana, ale miałem wrażenie, że on tam na...
<laughs>
I ja takiego grzydyla walnąłem i straciłem smak na dwa dni, więc nie mam pojęcia, jak brzmi, jak smakowała reszta potraw, bo nie czułem.
Okej. Okay. Zgubiłam pytanie. Czy ksiądz Bogdan chciałby zostać misjonarzem? Na przykład na Jamajce.
No, to trudne pytanie. Ja się nad tym zastanawiałem, kiedy byłem w seminarium i y, jeżeli jest pytanie, czy chciałbym, to tak, chciałbym. Ale myślę, że to musi iść w parze z jakimś powołaniem. A za każdym razem, kiedy pytałem o to Pana Boga w seminarium i później, nawet jak byłem na Jamajce, też się nad tym zastanawiałem, to jednak cały czas Pan Bóg mi mówi, twoje, twoje misje są tutaj w kościele, w diecezji, więc tutaj jestem i jestem z tego bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy. Myślę, że po prostu misje są dla mnie po to, żeby pojechać i sobie poszerzyć horyzonty, a na stałe to chyba nie moje miejsce.
Czy możemy się czegoś nauczyć od Jamajczyków? Na pewno, na pewno mówienia o pobożności, w ogóle o duchowości, która jest tam w ogóle na poziomie dziennym, codziennym, leci muzyka gdzieś tam dudni w mieście chrześcijańska i, i różańce wiszą.
No tak. Idziemy na, idziemy na, idziemy na bazarze i słyszymy e, o, nie wiem, co, jakąś piosenkę Hillsonga na przykład, jakieś tam uwielbienie, nie?
Tak. Tak, tak.
I to nie dlatego, że to była jakaś taka, wiecie, sakropolo, tylko po prostu babka sobie sprzedaje arbuzy i sobie, śpie- i sobie śpiewa piosenki religijne.
A druga rzecz, która mi się też spodobała w kontekście mszy świętej, że te msze są bardzo takie energiczne, z tamburynami, wszyscy śpiewają i tak dalej, ale po mszy naprawdę nawiązuje się wspólnota. I ci ludzie, tacy zwykli, parafi- zwykli parafianie bez nazwy, yy, oaza, coś tam, coś tam, oni wszyscy zostają, siedzą, rozmawiają, dzielą się.
Tak, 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 tak. To jest super.
Yy, raz się też zdarzyło, że był pogrzeb yy, męża pewnej pani i naprawdę ci ludzie byli dla niej rodziną.
Mhm.
Naprawdę oni byli jej rodziną w tym kościele i razem z nią przeżywali to wszystko. Jaki zapach ma Jamajka? Słuchajcie, no chyba takich tropików, no <laughs> tam są wszędzie jakieś palmowce, bananowce.
Kokos.
<laughs> Zapaszek.
A wiem, jaki ma zapach. Wiesz, ryby. Ma zapach ryb. Ja to pamiętam z tego miasteczka rybnego.
No, no.
I ta, pamiętasz, jak ty tą, co ty jadłaś? Tą taką gławę, tak?
Głowę, no.
Ona pachniała tak.
Tak, tak.
Jeżeli chcecie to zobaczyć, musicie obejrzeć nasze odcinki koniecznie.
Tak, tak. <laughs> Tak, dokładnie. Chcielibyście wrócić na Jamajkę?
Tak.
Tak.
No i oczywiście w komentarzach możecie pisać, gdzie chcecie, żebyśmy pojechali jeszcze raz.
Tak jest. Koniecznie. Koniecznie czytamy wszystkie komentarze.
<laughs> Y, oni naprawdę nie widzieli białych ludzi? Ha?
E, nie, no to nie jest tak, że nie widzieli, tak, tak.
Widzieli Kamila chociażby, no.
To nie jest tak, że nie widzieli, ale to jest trochę tak jak, słuchajcie, jak jesteście w sklepie na przykład, albo w kościele i pojawi się jakiś ciemnoskóry mężczyzna albo ciemnoskóra kobieta, to najczęściej jest tak, że tam, a jak, jest, jak już jest jakieś dziecko, to już w ogóle przecież to dziecko nie widziało, no widziało i w, i w internecie, i w telewizji, ale to zwraca uwagę.
To przyciąga uwagę.
Tak samo jak my byliśmy tam jako biali, nieliczni, e, no to po prostu zwracali na nas uwagę i tyle.
Jak tam jest z dostępem do T V, neta, informacji? Co jest bardzo dziwne, tam, ten, tamtejszy rząd bardzo zwraca uwagę na to, żeby był dostęp do sieci i y, małe takie y, y, jamajskie dzieci <laughs> mają szkraby właśnie, mają szybki dostęp do smartfonów i do internetu, także to jakby hula tam sieć.
Szkraby. No, ale jak jesteście w buszu, w takim, gdzie my tam byliśmy też na odcinkach, no to tam ten zasięg wiadomo, że jest bardzo marny i, no i tam jest trudniej, nie? Nawet jeżeli, nawet jeżeli zdobędą smartfony, no to połączyć się jest trudne.
Ale te, telewizora nigdzie nie widziałam. Jak to jest uczestniczyć we mszy w innym języku? To jest tak, w innym języku to w innym języku.
Okej.
Telefony dzwonią. Jak to jest uczestniczyć we mszy w innym języku?
Okay. Strasznie stresujące, kiedy musisz odprawiać tą mszę świętą w innym języku i jeszcze słabo mówisz w tym języku, a jeszcze ci mówi Kamil, że masz powiedzieć kazanie w tym innym języku, jadąc na to miejsce, prawda?
I mówić kazanie.
Więc w głowie masz, czujesz się jak na maturze z ustnej z języka angielskiego.
Ja akurat miałam okazję uczestniczyć we mszy w innym języku, chociażby z powodu S D M-ów i z powodu jakiegoś tam Erasmusa, który mi się trafił, ale to ta msza jamajska to nie, nie jest kwestia języka, to jest kwestia kultury. To jest zupełnie inna msza i inaczej się ją przeżywa.
Hmm. Tak, tak, tak.
Bardziej, bardziej głośno, otwarcie, bardziej wprost i to jest...
Tak, jesteś bardziej zaktywizowany, nie? Taki...
Tak, i to jest super. Jakby to jest... To chciałam nawet do tego pytania, czego możemy się uczyć. To jeżeli chodzi o mszę świętą, to możemy się tego uczyć od Jamajczyków.
Ale to też jest super, bo to jakby to poszerza horyzonty. Jak idziesz na myślisz msza święta, to myślisz o takiej mszy, którą masz u siebie w niedzielę w parafii.
Tak. Tak.
A to jest ten sam kościół, tylko na drugiej półkuli i tam sama msza wygląda zupełnie inaczej i, i okazuje się, że nie ma jakichś takich kanonów, że ta msza musi tak wyglądać. Ona zależy bardzo dużo od nas, od takiego naszego temperamentu, właśnie od kultury, w której jesteśmy i to jest super.
Tak. Nie wiem, czy mi dośpiewasz, ale... Ale, ale, ale...
Ale, ale, luja, ale, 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 luja, ale, ale.
Luja! <laughs> Naprawdę tak było. Jak to jest mieć brata księdza? Mam brata, który jest księdzem, więc jakby to nie jest jakaś nakładka na czoło. <laughs> Tylko to jest tu brat i akurat jest księdzem. Jest bardzo spoko. Jak wy to robicie, że się tak świetnie dogadujecie? My się nie dogadujemy.
Nie dogadujemy, my się bardzo dużo kłócimy. Tylko to wszystko wycinamy w montażu.
<laughs> Czy będzie Monia na rekolekcjach weekendowych w ten weekend? Słuchajcie, ja myślę, że to pytanie było sprzed tygodnia, bo to było podsumowanie. Ja nie wiem, czy teraz w weekend są, to te chyba te, co były w teraz.
A to, to aha.
Chyba tak.
No to nie było jej.
Nie. Przepraszam.
<laughs> <laughs>
Ile razy się pokłóciliście na wyjeździe? Tyle, ile minut było w dobie.
Tysiąc. Dokładnie tak.
<laughs> Zaczynając od tego, że spałam z jaszczurką, a on się z tego śmiał.
A ona się na mnie za to obraziła, że spała z jaszczurką.
<laughs> A ja byłam po prostu terrified.
Mogła się obrazić na jaszczurkę, a nie na mnie. A w ogóle jest jeszcze fajna akcja.
Że też...
W ogóle to nie wiem, czy ty o tym wiesz.
Nie wiem.
Jest taka skalamandra, czy jak się nazywa?
A już mówiłeś mi o tym, tak.
Tak. Skalamandra to jest takie dosyć, ona jadowita jest, nie?
Tak, tak, tak.
I chyba dwa dni przed naszym przylotem Kamil znalazł tą skalamandrę u siebie w mieszkaniu, ale nie powiedział mi to, ja miałem bekę, ale nie powiedzieliśmy o tym Moni, bo baliśmy się, że <laughs> będzie spała pod palmą.
W chacie. Dokładnie tak.
<laughs>
Że też rodzeństwo chce spędzać ze sobą wakacje. To się nie dzieje.
E, to robimy dla YouTube'a, to jest jakby musimy to przeżyć po to, żeby mieć wyświetlenia, nie?
<laughs> Dzięki ci w ogóle, że spędziłeś ze mną te wakacje.
pięć złotych.
Nie baliście się chodzić z kamerą po mieście? Ja się bałam.
E, wzięliśmy taką malutką kamerę i taką wielką maczetę.
Nie. Ale prawda jest taka, słuchajcie, że jak raz nagrywaliśmy Q and A z księdzem Kamilem, to przychodził gościu, który się tak ostro nas wrogo nastawiał i wystarczyło, że Kamil powiedział wagwan, wagwan, miji, to jest w języku patła tam takie siemanko czy coś tam i oni od razu reagują, a dobra, ktoś zna język taki tutejszy, jeden z naszych, nie?
Mm. Tak. Tak. Czyli z naszych, nie? On jest z naszych.
Więc Kamil był dla nas taką dużą...
Ale dru- druga, druga taka sytuacja była wtedy, kiedy my poszliśmy do tego getta i to tam nie widać, kamera tego nie pokazała, bo my tak, ja tak z ukrycia kamerowałem, ale jak my tam tylko zeszliśmy, to ludzie, którzy tam byli, tak w naszą stronę dosyć wyszli tak z chaty od razu z takim, co wy tu robicie, turyści, biali z kamerą i dopiero potem tam yy, no nasz guard nas ochronił, nie?
No, dokładnie. No, no. Wyszli z chat w ogóle. No. Tak.
Więc yy, tro, trochę tak, trochę, trochę strach, trochę strach, ale z Kamilem i z Janem było spoko.
No. I Jan był po prostu kozakiem. Czy pytaliście ludzi o zgodę na pokazywanie ich twarzy?
Wiecie co, to jest kwestia takich ogólnych zasad. Jeżeli jesteście w miejscu publicznym, to nie musicie pytać o to zgody. Jeżeli nagrywaliśmy kogoś tak face face albo byliśmy w przedszkolu, no to o tą zgodę pytaliśmy, czy możemy nagrywać, no bo to nie są miejsca publiczne, ale jak robiliśmy takie ujęcia na plaży czy na ulicy, to, no to nie musimy tego robić, nie?
Uff.
Zresztą, ale były też takie sytuacje, że niektórzy nie chcieli się nagrywać i nam pokazali no camera, no camera i było okej, my nie nagrywaliśmy wtedy i wszystko luz, nie?
To prawda.
Mieliśmy kilka takich, w, miast, w mieście rybaków była taka sytuacja.
No i słuchajcie, to tyle pytań. Bardzo za nie dziękujemy, że wzięliście udział w ogóle w, tym, w tej naszej wyprawie tutaj, oglądaliście nasze odcinki. Dziękujemy za wszystkie reakcje i wszystkie odpowiedzi. Dla nas to był też bardzo ważny czas, dlatego że poznaliśmy tam wspaniałych ludzi, też misjonarzy, siostry, biskupa, po prostu ludzi, którzy tam mieszkali, parafian. To było naprawdę zmierzenie się, zderzenie i, i wejście we wspólnotę. To było świetne.
Prosimy Was oczywiście o suby, o lajki i proszę, piszcie w komentarzu, gdzie byście chcieli, żebyśmy jeszcze polecieli albo pojechali. My, powiem Wam, zdradzę tajemnicę, że w tej nowym sezonie będzie taka, taki format, e, gdzie będziemy jeździć. Musicie powiedzieć nam, gdzie byście chcieli nas widzieć, e, a my czekamy i będziemy czytać wszystkie komentarze, obiecujemy.
Za dzisiaj dziękujemy bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku już o piętnastej w poniedziałek. Cześć!
Trzymajcie się, cześć!